Hejka, z tej strony Zebra i witam Was w kolejnym filmie na tym kanale. W dzisiejszym filmie porozmawiamy trochę na temat chłopaków w Star Stable. Mam na myśli postać chłopaka w Star Stable. A tak dokładnie to dlaczego raczej się nie pojawią postaci chłopaka. Ale zanim jeszcze zaczniemy, zapraszam Was na mojego Instagrama, do którego link macie w opisie. Chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że ten film dzisiaj będzie raczej taki pogadankowy, nie będzie tutaj dużo montażu, nawet nie wiem, czy jakikolwiek będzie. Znaczy spróbuję coś tam zrobić, ale będzie to film taki głównie pogadankowy. Chciałam jeszcze powiedzieć, żebyście się szykowali i rezerwowali sobie czas, bo w sobotę mam w planach wrzucić naprawdę, ale to naprawdę długi odcinek. Nie miał być on taki długi, ale niestety tak wyszedł. Albo może właśnie stety. No ale dobra, już bez przedłużenia zapraszam was do filmu. Pierwszą rzeczą są to dialogi. Zespół Star Stable raczej przewidywał, że dziewczyny będą w tą grę grać, a nie chłopacy. Dlatego też każdy dialog jest w po prostu formie żeńskiej. Przykładem czasowniki kończą się na zrobiłaś, kupiłaś, a nie na zrobiłeś, kupiłeś. Wiemy, że twórcy naszej gry są troszkę leniwi czasem i to, że postanowili, że aktualizacje będą w każdą środę, to wcale im nie pomogło. Bo czasem albo nie mają tak pomysłu na aktualizację, albo im się tak nie chce, że aktualizacje robią po prostu jakąś okropną, której praktycznie nic nie dochodzi. Tak w ogóle kiedyś pojawiła się aktualizacja i dosłownie chwilę przed jej publikacją Star Stable dodał na story post, że w razie czego jakby były jakieś bugi, to proszę zgłaszać. Czy oni przewidują, że te bugi będą? Czy według nich ich praca została źle zrobiona, że mówią, żeby zgłaszać każde bugi? Znaczy, no logiczne, żeby zgłaszać, ale jednak. Dobra, bo my tu przyszliśmy rozmawiać o chłopakach w Star Stable, a nie o aktualizacjach. Więc musieliby wszystko poprzekształcać również na formę męską. A wydaje mi się, że to nigdy nie nastanie. Nieważne, jakbyśmy ich prosili o to. Jak wiemy, mamy mnóstwo, ale to mnóstwo ubrań. No i są one robione na raczej takie bardziej dziewczęce. Oczywiście znajdą się też takie, które by mogły być i na postać chłopaka, i na postać dziewczyny. Musieliby też większość ciuchów przekształcić na jakby dla chłopaka. A to by było też trochę niesprawiedliwe, gdyby dla dziewczyn było więcej, a dla chłopaków mniej, bo bynajmniej mi się wydaje, że łatwiej jest zrobić jakiś ciuch dla dziewczyny niż dla chłopaka. W sensie, no dla postaci, no bo jednak dziewczyna, mi się wydaje, że postać może tak naprawdę mieć wszystko ubrane. Oczywiście postać chłopaka również, ale jeżeli chodzi tak o stricte, wiecie, dziewczęce i chłopięce czy coś. Poza tym nie wydaje mi się, że chłopacy by <laughs> nosili sukienki czy spódniczki, no bo mamy takowe w grze oczywiście. Nie chciałam na to robić osobny punkt, więc będzie to również w tym. Fryzury. No, jako postać dziewczyny mamy mnóstwo, ale to mnóstwo fryzur. Warkocze, kucyki, rozpuszczone koki, przeróżniaste, krótkie, długie, kręcone, nawet dredy są falowane. Po prostu tyle jest do wyboru, do koloru, że no ciężko czasem nawet coś wybrać. A jakby mieli robić włosy, fryzury dla chłopaków?
Na pewno by nie było tyle tego, ile dla dziewczyn. No bo ile można zrobić fryzur dla chłopaka, żeby się nie powtarzały? No wiadomo, że mogą zrobić różne kolory, tak jak są u dziewczyn, ale wiadomo, że będzie mniej modeli tych włosów u chłopaka niż u dziewczyn. Też by było to troszkę niesprawiedliwe. Zresztą Star Stable czasem, czasem jeszcze wrzuca jakieś nowe fryzury. I tak w sumie to dalej się pojawiają, nawet różne kolory. I wiecie, pojawiałyby się tylko dla dziewczyn, a co z fryzurami dla chłopaków? Kolejne są to imiona. Jak wiecie, przy tworzeniu postaci musimy wybrać imię i nazwisko dla naszej postaci. Z nazwiskiem by nie było jakiegoś większego problemu, no bo to jest raczej... Nie wydaje mi się, że to trzeba jakoś zmieniać, ale no imiona. Musieliby wymyśleć bardzo, ale to bardzo, bardzo dużo imion. No tak, żeby mniej więcej było tyle, ile jest dziewczyn. Nie jest to też najłatwiejsze, no bo wiecie, wymyśleć tyle imion, żeby żadne się nie powtarzało. Tak w sumie to nie wiem, co mogę do tego punktu jeszcze powiedzieć. To chyba tyle w sumie. Nie wiem, co mogę do tego dodać. No, trzeba byłoby jeszcze wymyślić po prostu imiona dla chłopaków. No i ostatnią rzeczą będzie to ogólnie sama postać. Jak wiemy, teraz nam dodali, że mamy parę rodzajów sylwetek dla postaci naszej. Możemy sobie wybrać. Musieliby zrobić po parę sylwetek też dla chłopaków. Musieliby zrobić twarze nowe, brwi nowe, po prostu wszystko, co już zrobili, musieliby zrobić tylko dla chłopaka. A jak mówiłam mniej więcej na początku, zespół Star Stable to nie są najbardziej pracowite osoby. Znaczy ja nie mówię, że to są bardzo leniwe też, ale zdarza im się, że są czasem często leniwi. No więc mi też się wydaje, że myślę, że nie chciałoby im się robić. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Napiszcie, co Wy o tym sądzicie i czy uważacie, że postać chłopaka pojawi się do wyboru podczas tworzenia konta, czy nie? Ja jednak uważam, że nie. Jeszcze raz zapraszam Was na mojego Instagrama, link w opisie. Przypominam jeszcze tylko, żebyście rezerwowali czas w sobotę, bo długi film wlatuje na kanał, już się nie mogę doczekać. A ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Mam nadzieję, że widzimy się w sobotę na tym kanale i pa pa!